No to ruszyliśmy. Kierunek Poznań, czyli miasto, w którym zawsze dzieje się coś pysznego i trochę filmowego też. Kino, a nie byle jakie. Wygodne kanapy, regulacja nóg. Można było się poczuć jak w salonie, tylko że z popcornem, który wcale nie był z wczoraj. Film? Oczywiście Smerfy, jak się domyślacie. Totalny powrót do dzieciństwa, albo raczej mojego i Kamila. A wy? Widzieliście już nowe Smerfy? Czy też uważacie, że Klakier to niedoceniony bohater?
A smerfy nie umieją czarować, ale na pewno coś ci znajdziemy, wiesz? Hej, ewidencjuszu, co nam jeszcze zostało na długiej liście możliwych cech i imion dla Bezimka?
Po filmie niespodzianka. Tak, zgadliście. <laughs> Lody. Tym razem szybka akcja w Starym Browarze, a Wiktor zadowolony, jakby wygrał w totka. Serio, chyba mógłby
Tam wysoko.
Ja, bo ja się tego bo to może spaść.
jeść lody na śniadanie, obiad i kolację.
Tam wysoko się boisz?
No.
Czemu?
Jest bardzo kolorowe.
Wow, jaki piękny. Nie?
Dobry?
Ja cię, jaki fajny.
No. A gdzie jest?
Manekin?
No.
No gdzieś tu niedaleko. Zobacz.
No, ale przyszedł czas na coś konkretnego.
Nie?
W Poznaniu mamy jedno sprawdzone miejsce. Nie zdradzimy nazwy, bo jeszcze będą kolejki. Padło na Cezara i Żeberka, a Wiktor, zgadnijcie, nuggetsy i frytki. Ale wszystko było tak dobre, że chyba przez chwilę zapanowała cisza, a u nas to rzadkość.
Obiad smakuje. Żel dostaje naklejkę gratis.
Pokaż, jakie masz ładne.
Chyba nie je. To nie wiem. To się chyba nie je.
Kasia, co masz?
Deser.
Mama, tego się nie je.
A na deser tak, znowu lody, ale przecież nie ma czegoś takiego jak za dużo lodów, prawda?
Dobra, dzięki. A te kwiatki może jeść? Te płatki możesz wszystko. Wszystko możesz jeść. Możesz.